Zimno. Nigdy nie przypuszczałam, że będzie zimno. Wiedziałam, zawsze wiedziałam, że jest ta droga lub inna. Że zginę w ten sposób. Ale teraz... Myślałam, że jestem gotowa. Super, spaliłam na początek. Ale teraz jedyne, czego chcę, to ostatniej szansy na walkę. Witam was wszystkich, jestem Divea Lapis, a to jest pierwszy odcinek mojego pierwszego Zagrajmy. I już zaliczyłam pierwszy fail. Cudownie! No nic. Y przedstawiam wam grę Ascension. Gra jest całkowicie darmowa, dostępna na stronie rinmaru games kropka com. Jest to gra z gatunku visual novel, czyli nie ma tutaj jakiejś szczególnej akcji, tylko no, są dialogi i musimy czasem na nie odpowiadać. E, no, może nie wydaje się z pozoru takie fascynujące, ale mnie ta gra oczarowała. Naprawdę fabuła mi się straszliwie, straszliwie mnie wciągnęła. E, I jako że to jest osadzone w tematyce fantasy, to jest podwójna frajda. To jest po prostu moje marzenie. To jest... Po prostu nie mam żadnych... Nie mogę się do niczego doczepić w tej grze. Do niczego, naprawdę. No to resztę zobaczymy za chwilę. Na co czekamy? Zagrajmy! Mam nadzieję, że nie będzie muzyki, bo boję się, bo prawa autorskie. E, tak, ja będę się starała tłumaczyć, aczkolwiek moje tłumaczenie może być trochę koślawe, bo nie wszystko kumam. E, Nifty Fox, karczma Nifty Fox z Davenside. Najlepsze miejsce, żeby znaleźć każdy rodzaj, nie wiem, powiedzmy coś w stylu relaksu czy coś. Jak zawsze mówi Sky. Dla Aily jednak Nifty Fox oznacza pieniądze. Ludzie zawsze są tutaj tak pijani, że nie widzą, co, się przed, co mają przed nosem. Zawsze łatwiej kraść od pijaka. Mogła zarobić tak około ośmiu sztuk złota przed końcem nocy. A zwłaszcza kiedy użyła swojego triku pijackiego pojedynku. <laughs> O Boże! Mam swoją godność, nie przeczytam tego. W końcu. O Boże! Fight! O Boże! <laughs> Tak, na dzień dobry już się leją. Cudownie. <laughs> Cudownie. Psst, pojedynek trwa. Nie mamy zbyt dużo czasu, więc bądź szybka, okej? A, Boże! Jezu! Z programu do nagrywania to jest takie trudne. Sio, to, to chodź tu, chodź tu. I chyba jak rozbijemy te kufle, to nic się nie dzieje. Ja, kurde, pamiętam, pierwszy raz w to grałam, to myślałam, że te kufle trzeba rozbijać i nie brałam kasy. O, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa golda. No, zwykle wyciągam dwadzieścia cztery, ale też dobry wynik. Czasami sama siebie zadziwiam. Tak, y, naszą główną bohaterką jest właśnie ta śliczna białowłosa, którą widzieliśmy. A jej koleżanka Sky będzie nam towarzyszyć przez całą grę. No, praktycznie przez całą grę. Tu jesteś!
Przypuszczam, że skończyłaś już pakować moją córkę w kłopoty. I tutaj właśnie jest to, o czym mówiłam. Trzeba wybierać odpowiednie opcje. I w tej części to jeszcze nie jest takie ważne, ale później to zrobi się, myślę, ważniejsze. E, mamy tutaj trzy rodzaje odpowiedzi i trzy takie znaczki na górze. Tutaj mamy pieniądze i ile punktów mamy za dane wypowiedzi. Jeśli wybierzemy którąś, te punkty tutaj będą nam się gromadzić i jeśli będziemy zbierać, e, jeśli będziemy zbierać e, dużo punktów z jednej kategorii, to będziemy mogli przekonywać różne osoby na różne sposoby, żeby coś nam pozwoliły wziąć. E, I mm, czasami możemy przez to utknąć w grze i zaczynać od nowa. <laughs> Tak, jeśli nie mamy dość punktów. E, tutaj to jest bardzo przydatne w pewnym takim szczególnym momencie. Chyba tylko w jednym tak naprawdę, ale nie jestem pewna. Chyba nie, więcej, więcej. I ja zawsze brałam Goodwill, bo to się nazywa tak, Goodwill, Rage i Cunning, czyli, czyli dobroć, yy, tak jakby furia i jeszcze spryt. Ja zawsze brałam Goodwill, ale prawdziwą osobowością Aidy jest yy, ten właśnie ten, ten yy, spryt. I dlatego sobie myślę, tak weźmiemy. A, a właśnie myślałam, żeby zrzucić Sky z klifu, sprzedać jej, sprzedać ją, yy, sprzedać ją, yy, kurde, jak to się mówi, yy, nie łowcom niewolników, tylko tym, o dobra, mniejsza, kupcom i nakarmić ją wilkami. Moje okropne plany właśnie zostały zrujnowane. Nie zapominaj, pozwoli- pozwalamy ci tu zostać tylko ze swojej dobroci. Wiem, nigdy... Spójrz, Aida, kiedy cię znaleźliśmy, twoje rany. Jeśli Sky nie przyprowadziłaby mnie na czas, zginęłabyś tamtego dnia. Mówiłam ci, że nie chcę o tym rozmawiać, Tan. Chyba tak to się czyta. Poza tym, jeśli planowałabym skrzywdzić twoją córkę, zrobiłabym to sześć lat temu. Tylko nie pakuj jej w kłopoty. Cokolwiek, gdyby... <clears throat> Choćby nie wiem co, trzyma ją przy życiu. Nawet za cenę swojego. Chroniłabym ją nawet gdybym nie, nie wisiała wam życia. Nie musisz mi o tym przypominać w każdej minucie mojego życia. Jest moją przyjaciółką. Nie znoszę tego gościa. No. I mamy ludków, z którymi możemy pogadać. Jej! I coś się świeci. Kawałek papieru? Pewnie z dzienników matki Sky. Hmm.
Jeśli ktoś chce sobie poczytać, to proszę bardzo wziąć sobie pauzę. Ja nie bardzo kumam, co tu piszę, ale dobra. O, i najpierw pogadamy sobie z Jalenem. Jalen, księżycowy elf. Zawsze jest taki cichy. Właśnie widać. Zajęty, wiesz? Jesteś słaby. Wiesz, Jalen. O Boże. I think working well of you. Dobrze na ciebie działa, tak, tak, tak. E, tak, ludzie... Wydaje się, że ludzie lubią naszą osobowość. Tak. Tak naprawdę to powinno się nazywać flirty, a nie cunning. <laughs> Cunning. Call. Nie wiem, co to znaczy mercenary. Myślę, że podoba mu się Sky. Hej, Aida, potrzebujesz czegoś? Maybe. A, potrzebuję wielu rzeczy. Na przykład wygodnego łóżka, ciepłej kąpieli, może czystych ubrań. Nie pogardziłabym też złotem. Tak. Naprawdę potrzebujesz kąpieli? What? O Boże. O Boże. Ta gra mnie niszczy. Emsai i Braid. Bliźniaki. Zastanawiam się, jak Sky ich rozróżnia. Eee... Nie, koleżko. Wilk Kistalon nie, nie ginął normalnym, po normalnym strzale. You have to sing! You have! Widzicie to? Musisz zaśpiewać, żeby je zabić. To nie ma żadnego sensu. Znowu się ze mnie nabijasz, Emsai. Za- zaufaj mi! Magi- wilki Stalon to magiczne wilki, prawda, Aida? I za to dostajesz naprawdę dużo punktów, więc biorę to. Kłamstwo. Tak! I w dodatku musi być kompletnie nagi, żeby, kiedy śpiewasz. Albo po prostu wrócą do życia i zaatakują cię, kiedy śpisz. That's right, Nick. Uh... <laughs> Sorry, I know one song. Okej, nigdy tego nie brałam, ale wiem, że dostajesz za to dużo punktów. O rany. Nie pamiętałam tego tekstu. E... Dom! Słodki dom! Nasza mała... Nasz mały namiot. Hmm. Sky. Odkąd znalazła dzienniki swojej matki, zawsze jest taka cicha.
O! Mapa pół północnej Aurarii. Hej, spójrz! Nasz obóz jest zaznaczony. Tak. I ta mapka pokazuje nam miejsca, do których tak naprawdę się udamy. No, y, bo będziemy w Ildis, będziemy w Taran, będziemy na Sundrop Islands, a teraz jesteśmy w Valont. Tak naprawdę będziemy się o, po tym obszarze poruszać. Tak, po prawej stronie mapy. E, mam na myśli oczywiście całą serię, bo w tej chyba będziemy tylko w Valont, ale nie jestem pewna. Już nie pamiętam tego, naprawdę. Nie grałam w to wieki. E, w Doregon natomiast... Na, niestety do Doregon się nie wybierzemy, ani do Odragi. A szkoda. Hmm. Dzienniki matki Sky. Sky myśli, że znajdzie coś o jej śmierci tutaj. A few days ago, an old friend of mine contacted me about common interest. I want to trust. Kilka dni temu stary przyja- mój stary przyjaciel skontaktował się ze mną co do naszego wspólnego interesu. Chciałabym mu zaufać. Jeśli, jeśli ma rację co do tej mapy, co do tych map, wezmę więcej niż... Nie wiem, co to znaczy. Dobra, powiedzmy, że wezmę więcej niż przypuszczałam. Sky dorasta. Nie wiem, jak długo będę mogła od nich to ukrywać. Nie chcę pakować mojej rodziny w kłopoty. No. O, pamiętam, jak ukradłam to od y, bogatego krasnoludzkiego kupca. E, łuk Sky i strzały. Jest naprawdę kiepska, jeśli chodzi o łucznictwo. Nasz pusty kufer na skarby. Pewnego dnia wypełnię go złotem i kryształami. No, tutaj nic nie ma. E, no to gadam ze Sky, bo nic innego nie możemy zrobić. Hmm. Co jest? Znalazłaś coś interesującego? O, o! Ach, książki. O, o! Nie mów tak, to interesujące. Moja mama wspomina o ukrytej świątyni w Ion Marsh. Bardzo często w swoich dziennikach. Co masz na myśli? Tak, jasne. Świątynia. Zaczyna się. <laughs> Mówiłam, biorę to. Tak, cóż, wspomina o tym całkiem sporo. A nie, bo, Boże, to, to Ayla czyta. Tak, cóż. Wspomina też bardzo, bardzo często o, o, doświad- o romantycznych doświadczeniach z twoim ojcem. Co? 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 Co ty czytasz? No dawnych królów Aida! Przestań czytać jej osobiste sprawy. Ale szczerze, chcę sprawdzić tą świątynię. Możemy tam iść jutro? No jak mówiłam, jak się gra na yy, Cunning, to ujawnia się esencja tej gry. Teksty Aidy są nieziemskie. O, cudownie, Ion Marsh.
Minęło trochę czasu, kiedy ostatnio czułam zdechłą rybę i rotten food, nie wiem, co to znaczy, podgnite jedzenie, czy smażone, czy spieczone, spieczone jedzenie. <laughs> And alkohol. No ja nie wszystko mogę przetłumaczyć, bo po prostu nie wiem, jak to ubrać w słowa, ale staram się. Powinnam się trochę przespać. Spać? Tak.